Dzisiaj już normalnie zaczynamy od rodziny Courtney, jest 6:30. Ona wstała bardzo wcześnie, nie wiem w sumie po co, bo potrzeby ma raczej na normalnym poziomie, czuje się bosko. Poproszę ją, żeby ona się tutaj pouczyła czegoś na przedmiot, dlatego że oglądałam sobie właśnie, jakie mamy zaliczenia w tym semestrze i przypominam, że mamy dwa ostatnie kursy i skończymy wtedy studia. I ona ma tylko i wyłącznie przystąpić do egzaminu, żadnych w ogóle prezentacji, żadnych prac semestralnych, także żeby mieć pewność, że tę szóstkę dobijemy, to będziemy się przez cały ten semestr uczyć z podręcznika. W ogóle tak abstrahując od tego, co się dzieje tutaj w Simsach, to jest dobra wiadomość raczej dla mnie, bo mam nowy mikrofon i ten mikrofon, on jest wystarczająco dobry, żeby łapał mnie, a nie łapał tego, co się dzieje już trochę dalej ode mnie, więc mam możliwość włączyć wiatrak na czas nagrywania, w związku z czym już się nie duszę, tak jak dusiłam się wcześniej, bo było bardzo duszno u mnie w mieszkaniu. U mnie w mieszkaniu ogólnie jest duszno, ale jeszcze jak się zamknie wszystkie okna, żeby nie było hałasu, jak się wyłączy wiatrak, żeby też nie hałasował, to po prostu już się nie dało oddychać po 40 minutach tam nagrywania odcinku. Także jeszcze zrobię sobie łyczek swojego monsterka tutaj zimnego prosto z lodówki. I można zaczynać. Plany na dzisiaj są wielkie. Tutaj Kamila kochana jak zawsze nam coś zrobiła do jedzenia. Tym razem kanapki. Oj, jakoś normalna, nie postarałaś się. Nie postarałaś się. Plany na dzisiaj globalne. Dosyć tego czytania. O, może właśnie jestem dzisiaj w nastroju na to, żeby poprzebierać trochę Courtney, bo chcę jej dodać jakieś fajne ciuszki. I dzisiaj odwiedzamy naszą rodzinę. Wiem, że czysto teoretycznie byliśmy niedawno, ale wiecie, nie mogę czekać do następnego weekendu, bo Courtney już skończy studia i wtedy równie dobrze może po prostu wrócić do domu.
Onea Lore.
Zobaczymy, co się będzie działo w ogóle za tydzień. Ale chociaż teoretycznie każdy odcinek trwa gdzieś tam 2 dni, ostatni chyba trwał dzień, to w głowie mamy to, że czas jest jednak trochę bardziej rozciągnięty i powiedzmy, że trochę tam czasu minęło już od ostatniego jej pobytu w domu. A po co w ogóle mamy tam jechać? Właśnie, może zauważyliście, ja już <laughs> nawet zapomniałam wam pokazać, że... Czy to jest ładne? Ale chyba nie pasuje. Dobra, więc może najpierw wam powiem, a później wybierzemy jakieś ciuszki.
Po co my tam w ogóle jedziemy? Bo zapomniałam wam pokazać, ale Courtney kupiła kilka nowych rzeczy do swojego pokoju i szczerze mówiąc, nie ogarnęłam w ogóle, że ona nie ma praktycznie pieniędzy, dlatego że przecież kupowaliśmy te wszystkie dekoracje do salonu i chociaż teoretycznie według historii przyniosła je Kamila, to my musieliśmy za to zapłacić, więc jesteśmy spłukani. I kupiłam ja w prawdziwym życiu niedawno nowy dodatek, to znaczy akcesorium, pokój dziecięcy i było tam kilka rzeczy, które chciałam wstawić Courtney do pokoju. I zrobiłam to, tylko że ona teraz nie ma pieniędzy, więc pojedziemy do naszych rodziców prosić ich o jakąś zapomogę. Ten kombinezon wydaje się spoko i nawet pasowałby do Courtney z taką żółtą koszulką, jeszcze tylko jakieś inne buty trochę.
Ah.
Chciałabym raczej jakieś sportowe do tego typu kombinezonu. W ogóle mam takie buty i je uwielbiam, dlatego że mają takie oczka tutaj na czubku. Też te kapciuszki. Mogę to podlinkować, jeżeli ktoś będzie chciał, dlatego że ja kiedyś naściągałam tyle dodatkowych butów, że do teraz nawet nie zdążyłam wszystkich użyć. Może wezmę zwyczajne trapki, żeby już nie wymyślać. Czarne.
Ah.
Czy mi się wydaje, czy Courtney trochę przybrała na wadze? Może od tego, że Kamila cały czas coś gotuje. I jeszcze jeden jakiś strój. Może jeszcze jeden jakiś strój, bo jestem w nastroju i dopóki jestem, to lepiej to wykorzystać. Courtney raczej nie nosi takich crop topów. Zresztą widzieliście, bo... A może jeden z tą koszulką naszego klubu dyskusyjnego. Widzieliście, że Courtney nie nosi tych crop topów, bo nawet jak Kamila wybierała jej strój, to był chyba... To jest jedyny strój, który ona ma z takim crop topem, bo po prostu to nie jest w jej stylu. Spróbuję znaleźć może jakieś fajne żółte spodnie. Nie wiem, czy to się uda, czy to nie będzie przesada. Wszystko jest takie żółte u niej. Ja w ogóle jestem... Ja zazwyczaj aż tak nie akcentuję to, że ktoś ma swój ulubiony kolor, ale w przypadku Courtney wyszło akurat tak, że ona faktycznie wszędzie ma ten żółty i na przykład jej pokój, to ja już kupiłam jej nowy dywan, tylko żeby jakoś odwrócić w ogóle zajebiste dresy. Żeby odwrócić jakąś uwagę od tego, że ona ma tam tyle żółtych rzeczy. Dobra, znalazłam coś takiego, takie sandałki i wydaje mi się, że wygląda całkiem spoko. Trochę są te ubrania takie letnie, ale wiecie, zauważyłam, że mam taką tendencję uzależniać styl ubioru moich simów od tego, jaka panuje obecnie u mnie pogoda. I na przykład byłam niedawno na zewnątrz, poszłam do galerii po kilka rzeczy i było tak gorąco, jak ja wracałam, bo poszłam jeszcze o jakiejś 10, więc słońce aż tak nie nagrzało, ale jak wracałam, to dosłownie czułam się, jakbym po prostu wystawiła się na pełne słońce na plaży. A przecież szłam przez miasto, normalnie przez miejski teren, były drzewa, były jakieś cienie, ale tak w cholerę grzało to słońce. I teraz widzicie, mam taką tendencję do tego, że ubieram Courtney w takie letnie stroje, a kiedy jest na przykład zima, to nagle zakładam swoim simom cały czas sweterki, bluzki, kurtki i tak dalej. I wybierzemy teraz jakiś jeden z tych strojów, które tam stworzyliśmy, może te ogrodniczki. I wybierzemy się w podróż do naszych rodziców. Jeszcze zanim do rodziców, to zapomniałam wam pokazać ten pokój przecież. Mamy tutaj taki parawan.
który odgradza jakby tę część, gdzie Courtney się przebiera, są jakieś właśnie ubranka. Tutaj kupiłam jej jeszcze takiego pluszowego misia. Wiecie co? Może dostała go od Leona. Tak sobie myślę, no to chyba by było słodkie. Jakieś tutaj jeszcze obrazki, mówię, ten dywan, żeby trochę jakoś odwrócić uwagę od tego, że wszystko jest żółte, chociaż jak go wybierałam, to widziałam też bardzo ładne żółte dywany, ale tego by było już za dużo po prostu. I tutaj jeszcze takie zdjęcia, powiedzmy, że to są zdjęcia z jej dzieciństwa i może to jest ona na tych zdjęciach, to są jej przyjaciółki jakieś tam, wiecie. Dałam też w ustawieniach koloru i intensywności, żeby te światełka były niebieskie. Takie, wiecie, jak na choinkę, jak teraz wieszają sobie ludzie na ścianach. I to też w jakiś tam sposób trochę zmienia kolorystykę tego pokoju. U tutaj Kamili nic się nie zmienia, nie przyniosła nowych desek, szafy są puste, ona w ogóle żyje w jakimś innym świecie. Jesteśmy już przed domem naszych rodziców i to jest trochę taka niezapowiedziana wizyta, dlatego że Courtney stwierdziła, że jeżeli przyjdzie osobiście błagać o tę swoją zapomogę, to przyjdzie to o wiele łatwiej. Wafel nadal się tutaj, to znaczy nadal, znowu się tutaj kąpie, także on chyba bardzo lubi wodę, fajnie, że mają w takim razie ten basen, w ogóle bez drabiny. Tak, przywitaj się z ojcem. Się nie mogę na wafelka napatrzeć, jeszcze w ogóle nie miałam ani razu owczarka w grze, także stwierdziłam, że im zrobię i no on jest po prostu przesłodki. W czwórce nieźle wyszły te zwierzęta, jeżeli chodzi o sam wygląd. W trójce one też były fajne, mi się podobały bardzo, tylko w trójce, w ogóle w czwórce też. W obydwu częściach mam wrażenie, że jest problem z tym, że obroża wygląda bardzo nienaturalnie, dlatego że ona jakby ściska w ogóle zwierzę, albo ja nie pamiętam do końca, jak tam było w trójce. W trójce chyba sierść zakrywała część obroży i to było zrobione lepiej. Tutaj w czwórce często w ogóle nie daje żadnej, chociażbym chciała, dlatego że wtedy po prostu to jest jakaś karykatura, a nie zwierzęta. Dobra, Courtney pójdzie teraz do mamy i poprosi ją o pieniądze, dlatego że ojciec to pewnie cały czas tylko słyszy, że ona coś wydaje i powie, że dorosła jesteś, pojechałaś na te studia, to zarabiaj teraz, chociaż czysto teoretycznie nie ma jak zarobić, bo miała stypendium tylko na początku semestru i to stypendium opłaciło jej uczelnię.
Glaive Narza. Oh, Bimba.
Więc, no a nie może chyba też iść do pracy na studiach, bo nawet fizycznie kiedy byśmy się wyrobili?
Oh, Down. Cheddrasa Chimopojos.
Mamy tylko 2 kursy teraz, więc...
<laughs>
Takie to jest, wiecie, wątpliwy temat, więc poprosi u mamy pieniądze.
Jonga.
Ojciec już tutaj przyszedł, bo usłyszał pewnie coś tam o złotóweczkach i przybiegł podsłuchać.
Aw.
Dobra, i teraz ich rozmowa zejdzie na trochę poważniejszy temat, dlatego że mama jej powiedziała, że oczywiście, że dostanie pieniądze i ona zawsze będzie chętna jej pomóc, tylko to będzie ostatni raz. Więc Courtney się bardzo zdziwiła, o co w ogóle chodzi, bo nie spodziewała się, że mama coś takiego powie, dlaczego to miałby być ostatni raz, kiedy ona dostaje pieniądze. To jest po prostu jakby trochę dziwne, bo zawsze jej pomagali, a zresztą ona nadal jest ich dzieckiem i ona jest na studiach, więc teoretycznie powinni ją utrzymywać. I w tym momencie mama Courtney powie, że Sprawy wyglądają tak, że oni chcą adoptować dziecko. I pewnie Courtney będzie teraz w szoku. Jakie w ogóle dziecko? Jakie adoptować? Przecież ona jest dorosła, oni są już starzy. Skąd nagle to dziecko? Potrzebuję, żebyś była trochę zła <laughs> albo zdziwiona. Trochę tutaj użyjemy kodów. Okej, możemy już iść dalej, więc musiałam trochę pozmieniać jej nastrojniki i nie lubię w ogóle tego strasznie robić, bo
Aragaba Benor, Lemfi Zerpa, Lahoin Fame.
Sneaky, Saquinario.
trzeba tam grzebać, w ogóle szukać spośród wszystkich możliwych.
Jalurba.
Omo, Sikafu, Wanafajlik, Meshka Craney, the Possum Rubin, Skisna Ploshi, Barugi Payun, Taruga.
Rodzice powiedzieli, że chcą adoptować dziecko i Courtney po prostu, ona nie rozumie. Ona nie rozumie, co to znaczy, dlaczego. Pewnie czuje się w jakiś sposób oszukana, nie spodziewała się tego i w pewien sposób pewnie myśli, czuje się od razu zagrożona. Ona nie zdaje sobie z tego sprawy, to są podświadome takie emocje, ale czuje ewidentnie, że coś jest nie tak.
Ah. Lulu.
I rodzice pewnie są trochę obrażeni, bo oni się spodziewali, że ona się ucieszy, że będzie miała brata albo siostrę, w ogóle jakieś rodzeństwo.
Blaney Looney Nagama, Shnoony Newbie, Shore.
A w dodatku powiedzieli, że przecież to jest taki duży dom, że ona wyjechała, że tak świetnie sobie daje radę, że ona zaraz rozpocznie nowe życie, a oni zostali tutaj sami.
Phoebe. Episop Surf. Zumba Skimorp Surf. Ratinus Minchi. Barlene.
Jest mnóstwo dzieci, które nie mają rodziców, potrzebują rodziny zastępczej czy coś takiego.
Oh. Narimo?
I oni to planowali już od dawna, tylko nie wiedzieli, jak jej powiedzieć i nawet już chodzili na te spotkania i tak dalej, już wiedzą, już znają się bardzo dobrze z
Pabivo. Bay, Sodima. Kisabe Wabin, Simona Zaro, Shimray, Orch Bariki Wixona.
Bobe Saguinario.
tym dzieckiem, które przyjdzie do tego domu. I Courtney nie rozumie, jak oni mogli to przez taki długi czas ukrywać.
Yemful Apollo Luni Delna Nibahana.
Jak to w ogóle, co to znaczy?
Oh.
Ona nie spodziewała się, że ta zwyczajna wizyta, gdzie chciała odwiedzić rodziców, poprosić o pieniądze, spędzić z nimi trochę czasu, że ona się skończy w ten sposób, że ona się dowie, że jej rodzice w ogóle ukrywali coś przed nią, że planowali coś takiego,
Girgadon. M. Boy.
Hey, Swarsalatsuni, Splaya Orbahe.
że to jest poważna sprawa, że nie zapytali się jej o zdanie, ale to jest ich życie, jakby wiecie, oni pomimo tego, że są jej rodzicami, oni nadal mają własne życie i chcą jakby robić w tym życiu to, co im się podoba, a chcieliby właśnie dać dom jakiemuś
Apyama Palachaba, Badra Tumbra Zemo, Arsafefrobin, Mino, Clark Orbahe.
Webo Wimbo.
dziecku, bo czują, że są w stanie jeszcze kogoś wychować, są w stanie jeszcze komuś pomóc i brakuje im po prostu, wiecie, dziecięcego śmiechu w domu, oni się lubią opiekować dziećmi, lubią dużą rodzinę, ale jakoś nigdy nie zdecydowali się na to drugie dziecko, kiedy mieli Courtney.
Hips.
Baradawi, Dalo.
I chcieliby teraz to zrobić, tylko że jej mama jest już za stara, żeby zajść w ciążę.
Chris. Boba. Uh-huh. Wanji. Oh, Jenny.
Zgodnie z Simsami nie, ale w prawdziwym życiu powiedzmy ona nie chce już zachodzić w ciążę po prostu, bo to się wiąże z ryzykiem, to się wiąże z, wiecie, 9 miesiącami naprawdę czasami ciężkich przeżyć.
M. Boy. Oh, Noba. And I.
Także stwierdzili, że adoptują dziecko i tak jak mówiłam, planowali to już od dłuższego czasu, już zwrócili się w
Oh, Narfipar, Darbus Lagade.
Flurba.
odpowiednie miejsce, znaleźli odpowiednie dziecko.
Yenta Babu. Sapa Brush.
Praktycznie wszystko jest gotowe i właśnie chcieli jej powiedzieć o tym teraz, zanim jeszcze to dziecko się pojawi.
Ratinus Minchi. Arlene Doris. Trofa.
Żeby po prostu zobaczyć, co ona na to powie.
Babusha Foibi? I want to
I fakt, że Courtney zareagowała w ten sposób, że nie wspiera ich w tym, co robi, sprawia, że czują się zranieni, ale jakby wiedzą, że Courtney jest pewnie w szoku, że pewnie to dla niej też nie jest łatwe, że ona dopiero się o tym dowiedziała.
Loomba Trabu. Genu Jirabao. Rihe Vilpa.
Spodziewali się, że będzie raczej szczęśliwa, ale byli gotowi też na to, że Courtney ich nie zrozumie.
Lena Delna, Nibahana, Nubim Shore.
I mama teraz jej powie, że dlatego właśnie, że oni będą mieć nowe dziecko, to ona musi trochę wyjść na prostą sama i trochę im w tym pomóc, odciążając ich z obowiązku jakby opiekowania się nią, tak w pełni.
Jabina, Befite Pelka, Kumiao Bouchard Boshim. Leave. Tanif Kazoo Clibba Ah, Baranjava.
To nie znaczy, że oni znaleźli sobie nowe dziecko i zapominają w ogóle o Courtney, tylko chcieliby, żeby Courtney już faktycznie zaczynała to samodzielne życie, bo ona zaraz kończy studia i znajdzie pracę, także wiecie.
Uha. Busanet Zarspa. Bonnie. Zobi. Fabu. Flash.
Do tego też pewnie
Mama. Bloom. Apollo Chaba.
pojawia się pytanie, czy...
Watanabe.
O, Wibrys tam biegnie.
Kifitel.
Pojawia się pytanie, czy Courtney... Nie gadaj, że do basenu pójdziesz. Czy Courtney wróci do tego domu po skończeniu studiów? Zapewne nie. Jeżeli tutaj będzie dziecko, to nie będzie tutaj dla niej miejsca. To jest chyba oczywiste, bo jedyny pokój, jaki tutaj jest, oprócz pokoju rodziców, to jest ten. I on w ogóle jest dziecięcy. Ewidentnie Courtney już dawno wyrosła z tego pokoju. Te wszystkie zabawki tutaj i tak dalej, to też wszystko zajmuje miejsce i po prostu dla Courtney go tutaj nie ma. Kurde, ja cały czas <laughs> myślałam, że to jest główne wejście, ale to tutaj jest główne wejście. No to wiele wyjaśnia, bo mnie tak dziwiło, że wejście jest od razu przez gabinet, ale pomyślałam sobie, no w sumie czemu nie, ale to jest takie fajne wyjście z gabinetu na patio. Moim zdaniem w ogóle ten dom jest przepiękny, także jakbyście chcieli, też jest do pobrania w galerii. Tutaj macie nawet jakiś warsztat i tak dalej. Także, o Boże, wafelek. Dobra, wafelek już poszedł spać, trochę go pogłaskaliśmy. No i co ja wam mogę powiedzieć? Courtney dostała to, czego chciała. Mama dała jej 1000 simoleonów. Powiedziała jej, żeby ona to wszystko przemyślała, że z pewnością to nie jest aż tak straszny temat, jak się jej wydaje, że przecież oni będą szczęśliwi, kiedy pojawi się tutaj nowe dziecko, bo oni chcą przecież temu dziecku pomóc, oni chcą też się z kimś zaopiekować, i bo czują się po prostu też już, że to życie gdzieś tam dla nich dobiega końca, przynajmniej jest bliżej niż dalej. A oni nie są na to jeszcze gotowi. Ich zdaniem to oni jeszcze wiele mogą w tym życiu osiągnąć i chcą właśnie wychować kolejne dziecko. Także Courtney nie powinna być aż tak zła na nich i powinna ich raczej wspierać w tej decyzji. Mam nadzieję, że rozumiecie w ogóle, dokąd ja dążę z tym wszystkim, co mówię, że rozumiecie jakby, że potrafię w dobry sposób przekazać intencje obydwu stron. Także dla Courtney to była zdecydowanie ciężka wiadomość i wróci pewnie teraz do swojego domu. Słuchajcie, odwołuję ten dom, dlatego że przypomniało mi się, że Courtney musi chodzić na te gościnne wykłady, więc powiedzmy, że ona teraz ma zajęcia. Aha, Boże, za wcześnie tu przyszłam, 17, okej. Więc powiedzmy, że Courtney po prostu ma zaraz zajęcia, za 2 godziny też się zaczyna spotkanie klubu, ale dla mnie ważniejsze są, wiecie, te wykłady. I trochę tutaj zabijemy czasu na tej maszynie do analizy i dyskusji. Wyślę ją, żeby się pouczyła. Także idziemy zaraz na wykład. Później, jeżeli jeszcze zdążymy, dołączymy do spotkania klubu dyskusyjnego, ale bardzo bym chciała, żeby Courtney jednak była smutna, bo uważam, że takie teraz emocje jakby nią rządzą, że ona jest smutna, zła i niezadowolona. Dobra, zrobiłam to, co miało być zrobione. Courtney jest z jednej strony zła, z drugiej strony zawstydzona tym, co się stało, bo pewnie nie chciała też tak reagować w ten sposób, zawieść oczekiwania rodziców, ale jednak jest bardziej zła. Wiecie, wszystko rozchodzi się o to, że Courtney przez całe życie była jedynym dzieckiem i ona nie przyjmuje do wiadomości, że może się pojawić jakieś inne. Tak jak mówiłam, czuje się zagrożona i po prostu dla niej to ona jest ich dzieckiem i to... O, ktoś porysował ten pomnik. To ona jest ich dzieckiem i to ona powinna być ich jakby oczkiem w głowie. Ona uważa, że przecież jest tyle rzeczy, którymi mogą się zająć jej rodzice, mogą znaleźć sobie hobby, pracę jakąś nową, wiecie, ale nie rozumie, dlaczego musieli... O!
Play boy noosh.
Joe, posłuchaj, wieczorkiem, okej?
Tharg Napaho.
Nie rozumiem, dlaczego musieli akurat mało tego, że zdecydować się na dziecko, to jeszcze nic jej o tym nie powiedzieć.
Waprank. Kaboom.
I właśnie tak się czuje Courtney. Oszukana, niechciana w ogóle, w pewien sposób zapomniana.
Tananuma Yalib. Shima Prena.
I chociaż teraz przyszła tutaj na zajęcia, znaczy na ten wykład, który będzie i uczy się teraz, to mam wrażenie, że w ogóle tak naprawdę chociaż siedzi przy tym komputerze i wkuwa, to tak naprawdę niczego, na niczym się nie może skupić, bo jedyne, o czym myśli w głowie, to to, że jej rodzice zdecydowali się na adopcję dziecka i to w jej świecie do niej po prostu nie dociera.
Play boy new.
Dobra, tym razem pójdziemy na psychologię uczenia się. Courtney już wychodzi. O, udało nam się osiągnąć etap aspiracji. A czego ona się dowiedziała na wykładzie? A, mnóstwo przydatnych informacji, super, dzięki za info. Dobra, zobaczmy, co mamy w kolejnym etapie aspiracji. Musimy osiągnąć średnią za semestr 4 lub wyższą. Teoretycznie już mamy. Chciałabym, żeby nam to się zaliczyło, ale dzięki, nie. Udzielić korepetycji studentom aż 5 razy i osiągnąć 6. poziom analizy i dyskusji. Chyba korepetycji udziela się też tutaj. Skorzystamy z tego. Aha, no i tak, oczywiście, skoro Courtney już nie będzie dostawała pieniędzy, to będzie musiała zarobić na życie właśnie tymi korepetycjami, bo chyba się dostaje za to jakieś pieniądze. Dostała od rodziców 1000 simoleonów, szczerze, no to starczy to nam na spokojnie aż do końca semestru, aż później znajdziemy pracę, ale żeby to było bardziej takie realistyczne, to właśnie i ze względu na to, że mamy taką aspirację, to ona będzie teraz udzielać korepetycji innym uczniom, żeby zarobić. Okej, dostaliśmy za korepetycję $37. <laughs> No nie utrzymamy się raczej z tego. Także dobrze, że rodzice dali nam te pieniądze. Nie wiem, która jest, ale już jakiś późny wieczór. Nie będziemy wracać do domu, tylko pójdziemy do domu Joe'ego i Leona, dlatego że Joe nas zapraszał i pewnie też gadała z Leonem i Leon chciałby, żeby przyszła. Tak jak widzieliście na początku filmiku, to Leo i Courtney spędzali trochę czasu razem i myślę, że to już jest ten moment, kiedy Leon zapyta się, czy chciałaby z nim chodzić, bo jakby to już i tak się dzieje, także to będzie tylko takie formalne pytanie. A przy okazji odwiedzimy też Joe'ego i pamiętajmy, że tam się święci jakiś plan, także Joe pewnie dalej chce obgadać w ogóle, co się dzieje i tak dalej.
Oh.
On jest cały czas podekscytowany i w ogóle planuje te całe oświadczyny.
<laughs>
Także akurat omawiają to, co trzeba będzie założyć na te oświadczyny. Zrobię im tutaj takie fajne zdjęcie. Gdyby nie to, że ma łokcia w jego klatce piersiowej. No i dobra, z Joe sobie pogadała i teraz weźmiemy Leona i ja myślę, że aha, jest północ, to ona całkiem późno do nich przyszła. Pójdziemy z Leonem gdzieś tutaj na górę. Dobra, i teraz jak tutaj siedzą, to zrobię to już z poziomu Courtney, bo nie chcę się przełączać na Leona, ale pocałują się po raz pierwszy i
Shabe Simona Sero. Ashushi. Snabe. Freba. Demis.
chociaż Courtney jest w bardzo złym nastroju, to myślę, że go trochę poprawi.
Ah, Dodava.
Szybko, szybko screeny.
Mwah.
Whew.
No dlaczego jesteś taka niepewna siebie? Przecież spotykacie się już tyle czasu.
<laughs> Amu.
Tak, w Simsach to jest tylko jeden dzień, ale wiecie, dla nas to jest trochę dłużej.
Boy Faborb.
No niestety, niestety musimy trochę naciągnąć, jakby przyspieszyć niektóre wydarzenia, niektóre jakby wydłużyć, bo nie da się jednoznacznie, wiecie, odtworzyć tego prawdziwego czasu tutaj w Simsach, żebyśmy faktycznie mogli się spotykać przez miesiąc czy coś, bo po prostu nie ma na to czasu. Także klikam, poproszę o zostanie chłopakiem, ale tak naprawdę to on ją zapytał, nie?
Yes.
Miejcie to na uwadze, że to Leo poprosił Courtney. Dobra, super. Tak jak mówię, to była czysta formalność. I teraz przejdziemy do tego, co jest tak naprawdę ważne. Courtney bardzo przeżywa. Przestańcie ze sobą flirtować, bo to jest tutaj...
So.
Postara się o dziecko pod prysznic.
Spo Bip.
Nie teraz.
Yadaboo. Oli.
To jest bardzo poważna chwila i ona powie mu, że...
Yabasane. Shibney. Kuknafesh.
Ona powie mu o tym, co się stało i powie, jak się z tym czuje i spróbujemy znaleźć jakieś
Watuni. Nardvish. In the stop.
Queva Vim Ziffle.
tam pocieszenie właśnie w ramionach naszego nowego
<laughs> Gelna Bamboo.
Boom.
chłopaka.
Ah, Fibna.
Fajnie w ogóle, że siadacie tak daleko od siebie, nie powiem, bardzo mi pomagacie w opowiadaniu mojej historii.
Noisa Moikaform. Sabavia Bar.
Yibs.
Zaffo.
Mamy pierwsze zajęcia już za 6 godzin.
Torquay.
Tutaj nie możemy przenocować, bo inaczej powiedzą jej, że ona się zachowuje niestosownie, także pójdziemy po prostu do domu i może uda nam się jeszcze nadrobić ten sen stracony.
Zresztą nawet to będzie, wiecie, prawdopodobne, jeżeli Courtney przyjdzie na zajęcia niewyspana. Może ona w ogóle nie powinna tam iść, jakby wiecie, ona jest w potrzasku, jest w bardzo kiepskim stanie teraz i może ona nawet nie ma sił iść na zajęcia. W ogóle rozważam tę opcję i może bym się nawet na nią zdecydowała od razu, gdyby nie to, że ona chce mieć średnią 4 i to mi trochę przeszkadza. Przestań ubierać to, co masz na sobie, bo to do ciebie nie pasuje. Kto się skrada do skrzynki pocztowej? Excuse me? Dobra, także po prostu pójdziemy na zajęcia, ale pójdzie totalnie niewyspana. Dobrze, że... Oj, tak. Dobrze, że odrobiliśmy pracę domową wcześniej. Aha, nie odrobiliśmy. Okej, nie odrobiliśmy. Z jakiegoś powodu jej praca się liczy jako dopiero zaczęte, chociaż jak Boga kocham, jak zaczynałam odcinek, to było ukończone. Courtney, czwórka! Czwórkę miałaś mieć. Dobra, idzie. Podobno ty i Leonard chodzicie ze sobą. Gratuluję zdobycia nowego chłopaka. O, dzięki, Joe. No więc Courtney idzie na te zajęcia i ona cały czas jest bardzo szczęśliwa, bo ona jest bardzo pozytywnym człowiekiem. Ale psuje mi to historię, bo ona powinna być załamana. Także ona prześpi całe zajęcia, bo nie mogła się wyspać w nocy, to schowam. <laughs> Nie mogła się wyspać w nocy i dość negatywnie to pewnie wpłynie na jej ocenę. Nasza kupka śmieci, która tutaj istnieje od już tygodnia, <laughs> nadal jest i nadal nikt nie potrafi jej wyrzucić, także chyba to będzie element już stały pokoju Kamili. Ona zaraz tam coś znowu upichci pewnie. Aha, nie, wywala jakieś zepsute jedzenie w ogóle z kuchenki, dzięki. Mogą korzystać, widzicie? Mogą korzystać z tego śmietnika, ale nie mogą tego wyrzucić. Nie, Kamila. <gasps> Jak ja się cieszę, że ja to nagrałam, bo to jest wiekopomna chwila w końcu posprzątania tej zasranej dosłownie kupy złomu. Courtney poszła po linii najmniejszego oporu. Czego od niej oczekujecie? Ona nie jest w odpowiednim w ogóle nastroju, żeby o tym myśleć. Ona myśli w ogóle o innych rzeczach. Wiecie, ja wiem, dlaczego tak przytyła. W sensie, no ona odrobinkę przytyła na brzuszko, odrobinkę dosłownie. Ale dlaczego? Bo wpieprza cały czas te torty i jakieś ciastka, i jakieś kanapki, które ty tak gotujesz. Święto zbiorów. O nie, nie gadajcie. Jutro jest święto zbiorów. Nie mamy żadnych zajęć, a to oznacza wyjazd do rodziców i pewnie, wiecie co, pewnie już w czwartek będą mieli to dziecko. Mówię, jakby adoptowali jakieś zwierzę po prostu, ale pewnie już dziecko przyjdzie. Więc to oznacza, że będą chcieli, żeby Courtney też przyszła i to dziecko tam będzie i będzie, wiecie, rodzinne spotkanie i w ogóle. No ciekawe jak to pójdzie, czy w ogóle Courtney tam pójdzie, nie?
Niestety w tym momencie wywaliło mi w ogóle grę i się wszystko zawiesiło i też nagranie się zepsuło. Na szczęście nic ważnego nie straciliście, bo jedyne co się stało, to Courtney poszła na zajęcia i to by było na tyle. Ku mojemu szczęściu cały odcinek praktycznie się nagrał, więc dziękuję wam bardzo za uwagę. Zobaczymy, jak potoczą się dalej losy Courtney i do zobaczenia już niedługo.